Dlaczego poręczył pan za pana Śledzia? To jest człowiek powiązany ze światem przestępczym, z neonazistami, wielokrotnie skazywany za, za pobicie. I czym było to poręczenie konkretnie, panie prezesie?
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Chcę być precyzyjny w odpowiedzi na pana redaktora pytanie, więc proszę mi powiedzieć, czy chodzi o tego człowieka, który był blisko Donalda Tuska, tak? Tak. I tego człowieka, który był przez Jacka Karnowskiego zatrudniony w Urzędzie Miasta Sopotu jako działacz społeczny. Chodzi o tego samego człowieka? Ale nie, proszę, panie redaktorze, traktujmy się poważnie. Traktujmy się poważnie. Chcę udzielić panu odpowiedzi na to pytanie. Ja znam tysiące ludzi. Dobrze, panie redaktorze, spokojnie. Pan redaktor powiedział. I proszę mi powiedzieć, czy rozmawiamy o tym samym człowieku. O znajomym Donalda Tuska i o człowieku, który był zatrudniony przez Urząd Miasta Sopotu, przez dzisiejszego wiceministra z Platformy Obywatelskiej, Jacka Karnowskiego.